Szanowni Państwo, 15 października udamy się do urn wyborczych. To od Was zależy, kto będzie rządził przez najbliższe 4 lata. Wybierzemy 460 posłów i 100 senatorów. To Wy zdecydujecie, kto będzie w przyszłym rządzie ministrem finansów, być może Mentzen z Konfederacji, czy ministrem edukacji Grzegorz Braun. Czy będzie to brunatna koalicja Konfederacji i Prawa i Sprawiedliwości, czy też dzisiejsze partie demokratyczne, Koalicja Obywatelska, Trzecia Droga, Lewica, partie, które chcą, abyśmy byli w Unii Europejskiej, aby w Polsce panowała demokracja, aby przywrócić prawa kobiet. Czy te ugrupowania będą rządziły Polską? Zachęcam Państwa wszystkich do pójścia do urn wyborczych. Od każdego z Was zależy przyszłość Polski. Zachęcam do głosowania na partie opozycyjne. Wiesław Szczepański.
Materiał Komitetu Wyborczego Nowa Lewica.
Nazywam się Dariusz Perz. Od blisko 30 lat jestem przedsiębiorcą, aktywistą społecznym, a także działaczem sportowym. Tak jak wielu z Was, chcę zmian. Zmian na lepsze. Zmian, które spowodują, że będzie nam lepiej żyło się w Polsce. Zadbajmy o to, aby podatki były niższe, a ZUS dla przedsiębiorców dobrowolny. Jestem zawsze do Waszej dyspozycji. Dariusz Perz.
Demokratyczny Senat, aktywny senator.
Marzę o tym, by Polska była znów uczciwa, uśmiechnięta, bezpieczna i tolerancyjna. Mimo różnic, wspólnota ludzi. Polska, którą każdy z nas ma w sercu. Proszę o Państwa głos. Lista numer 6, pozycja numer 3. Grzegorz Rusiecki. To dla mnie ogromny zaszczyt reprezentować Państwa w polskim Sejmie.
Na siódemce jest Mariusz Witczak. Polecam.
Zachęcam Was do głosowania na Mariusza Witczaka.
Witczak, fajny gość.
Warto głosować na Mariusza Witczaka.
Bym głosował na Witczaka.
Zadbajmy o to, aby podatki były niższe, a ZUS dla przedsiębiorców dobrowolny. Jestem zawsze do Waszej dyspozycji. Dariusz Perz.
Jarosław Zielonka, radny Leszna, dyrektor Zespołu Szkół we Włoszakowicach, major rezerwy Wojska Polskiego.
Stawiam na edukację. Edukację innowacyjną, umożliwiającą wszechstronny rozwój i dwujęzyczność. O tym, że bezpieczeństwo nie jest nam dane raz na zawsze, przekonaliśmy się w ostatnim czasie. Dobrze funkcjonująca dyplomacja oraz rozwijające się siły zbrojne są gwarancją naszego pokoju. Stabilizacja w podatkach oraz przywrócenie zasad naliczania składki zdrowotnej pozwoli przedsiębiorcom bez obaw patrzeć w przyszłość. Wybierzcie trzecią drogę. Jarosław Zielonka, pozycja numer 3.
Tęsknimy za Polską spokojną i normalną. Polską w Unii Europejskiej, a nie znów na wschodzie. Chcemy, aby Polacy, a szczególnie Polki, rzeczywiście czuli się bezpiecznie. Dlatego wygramy, rozliczymy, naprawimy i pojednamy Polaków. Jarosław Urbaniak.
Na siódemce jest Mariusz Witczak. Polecam.
Zachęcam Was do głosowania na Mariusza Witczaka.
Witczak, fajny gość. Warto głosować na Mariusza Witczaka.
Bym głosował na Witczaka.
Ewa Panowicz, z zawodu jestem radcą prawnym, jestem radną Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, przewodniczącą Rady Społecznej Szpitala w Lesznie, przewodniczącą Rady Szpitala w Osiecznej. Startuję z list Koalicji Obywatelskiej z pozycji 12. Moje hasło wyborcze to czyny, nie słowa.